Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale i witam was w podsumowaniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w wykonaniu S C S Software, a więc co takiego zadziało się na przestrzeni tego roku w kontekście Euro Truck Simulator dwa i American Truck Simulator. Jeśli chodzi o taki wstęp, to myślę, że można powiedzieć tu o łącznie czterech aktualizacjach w przypadku jednej i drugiej produkcji. W kwestii ciężarówek, no tutaj zależy, jak to liczymy, szczególnie przy E T S-ie. Jeśli mówimy o takich w pełni dostępnych i normalnych ciężarówkach, to mówimy tu o trzech nowych modelach. Jeśli doliczymy tutaj demówki, a więc elektryki, no to wtedy mamy piątkę, a jeśli doliczymy jeszcze takie dodatkowe elementy do ciężarówek, czy wokół nich po prostu związane, to wtedy możemy nawet mówić o siedmiu nowościach przy ciężarówkach. W przypadku A T S-a mówimy tu o dwóch w pełni nowych modelach, a jak doliczymy takie bonusy, to łącznie cztery nowości. W przypadku płatnych dodatków piątka jest przy E T S-ie, w tym jedna mapa, i czwórka przy A T S-ie, w tym dwie mapy. I mamy po pięć wydarzeń World of Trucks. Jeśli chodzi natomiast o szczegóły, przejdźmy do aktualizacji. Pierwsza aktualizacja w tym roku to wersja jeden kropka pięćdziesiąt i wyszła ona w maju. Jeśli chodzi o indywidualne nowości, zacznijmy od map i E T S-a. Tutaj w końcu dodano przeróbkę Szwajcarii, która trochę się przeciągnęła, ale finalnie wyszła i wyszła całkiem ładnie. To samo pewnie można powiedzieć o dalszej przebudowie niemieckich miast, gdzie w tej wersji skupiono się na regionie Renu. No i jeszcze taki bonusik. Na terenach Szwecji zostało wprowadzone pewne centrum, mianowicie Scania Demo Center, które jest w pełni dostępne i można sobie je wypróbować, jeśli oczywiście mamy ten dodatek i znajdziemy to miejsce. W przypadku A T S-a wprowadzono trzecią fazę przeróbki Kalifornii. Jeśli chodzi o pojazdy, w E T S-ie dodano pewne drobnostki do Mana T G X i jak i również dodano nowe naczepy do dodatku Wielton. W przypadku A T S-a wprowadzono facelift modelu International L T, a więc pojawiły się nowości zewnętrzne i wewnętrzne, ale również model Lone Star otrzymał nowości wewnętrzne. Dodano również nowe wydechy dla Western Stara czterdzieści dziewięć X, jak i jeśli chodzi o już wspólne nowości, to wprowadzono funkcję asystenta pasa ruchu w obu produkcjach. I teraz kontynuujemy dalsze nowości wspólne, bo tutaj trochę się ich pojawiło, szczególnie najbardziej wyróżnia się nowy interfejs, który jest, lekko mówiąc, mocno dyskusyjny aż do dzisiaj. Natomiast jeśli chodzi o changelog, to tak zostało to wszystko opisane. Wprowadzono znaczną aktualizację projektu interfejsu użytkownika, między innymi projektowanie ekranu głównego, trwały pasek stanu, szybkie menu, nowe czcionki, ikony i inne. A w ustawieniach teraz możemy również zobaczyć opisy poszczególnych ustawień, które informują nas po prostu, o tym, co dane ustawienie robi, za co odpowiada, a więc mamy takie wskazówki. Następnie pojawiło się sporo nowości wizualnych. Między innymi wprowadzono ulepszenia w systemie renderowania, dodano tymczasową funkcję antyaliasingu, wprowadzono kaskadowe aktualizacje cieni, dodano miękkie cząsteczki, wprowadzono świetlony, zacieniony dym, dodano dalekie cienie, zoptymalizowano obliczanie światła, dodano ogranicznik szybkości klatek i w dźwiękach dodano dźwięki pisku hamulca. Taka była aktualizacja jeden kropka pięćdziesiąt. Następna aktualizacja jeden kropka pięćdziesiąt jeden wyszła we wrześniu. W przypadku map w E T S-ie kontynuowano dalszą przeróbkę niemieckich miast, tym razem dotkła ona miast Brema, Kassel, Osnabrück i Magdeburg, jak i również dodano nowe intramiast dla miast z dodatku Italia i Beyond the Baltic Sea. W przypadku A T S-a wprowadzono pewną aktualizację przy Interstate czterdzieści cztery w Oklahomie, część wegetacji w Teksasie została zmieniona, dodano nowe intramiast dla miast z dodatku Oregon. W przypadku A T S-a jeszcze z innych kategorii, w kwestii dynamicznego załadunku i rozładunku zbiorników zbożowych, udostępniono je na większe tereny, praktycznie na wszystkie tereny Stanów. W kwestii pojazdów dodano owiewki Flow Below dla kilku modeli w grze i dodano wersję Mack Black Anthem. Jeśli chodzi o te same nowości, jakie wprowadziła ta aktualizacja w jednej i drugiej grze, to dodano opcję automatycznej blokady mechanizmu różnicowego, jak i dodano opcję automatycznego czujnika martwego pola. Pojawiły się kolejne nowości w interfejsie. Dodano nowy ekran tytułowy, dodano pasek wyszukiwań w ustawieniach, dodano kategorię dostępności interfejsu, wprowadzono lepszą zmianę tła menu, dodano nową konfigurację kontrolera i jeszcze w wizualnych nowościach wprowadzono ulepszone wewnętrzne cienie kabiny w kabinie ciężarówki. Dzięki czemu światło teraz nie oświetla nam całej kabiny, tylko wygląda to tak, jak w sumie powinno. I to była wersja jeden kropka pięćdziesiąt jeden. W październiku wyszła wersja jeden kropka pięćdziesiąt dwa, która dodała nam wsparcie w obu produkcjach tylko jednego trybu, ale myślę, że dosyć ważnego i znaczącego, a mianowicie chodzi tu o szkołę jazdy. Tryb, który został zapowiedziany w dwa tysiące dwudziestym roku na tamtym specjalnym świątecznym streamie. W końcu został dodany po tych czterech latach, gdzie część to była jakaś przerwa, czy projekt był po prostu odrzucony, w końcu odżył, no i finalnie trafił do gry, ale o nim trochę więcej później już przy ocenianiu. Ostatnia aktualizacja wyszła pod koniec listopada, więc wersja jeden kropka pięćdziesiąt trzy. W tym przypadku pokończono pewne projekty na mapach, mianowicie zakończono przebudowę niemieckich miast i tym razem Monachium, Mannheim, Lipsk, Drezno i Berlin zostały odnowione. W przypadku A T S-a zakończono przebudowę Kalifornii, wydając fazę numer cztery. Zostając przy A T S-ie, tutaj w kwestii rozgrywki, kwestię dynamicznego załadunku i rozładunku kłód drewna udostępniono na tereny całych Stanów, dodano nową trasę Special Transport z Los Angeles do San Diego i podniesiono limit prędkości, z jaką można poruszać się podczas jazdy z takim specjalnym transportem. W kwestii pojazdów Kaskadia piątej generacji została dodana do szkoły jazdy i dodano w pełni funkcjonalny system przesuwanych tandemów w naczepach. A w kwestii pojazdów E T S A wprowadzono rework Volvo F H cztery. I jeszcze w kwestiach wizualnych te same w obu produkcjach. Wprowadzono wizualizację zmienionych opcji w ustawieniach, jak i wprowadzono płynne i automatyczne centrowanie kamery. I tyle, jeśli chodzi o szybkie przypomnienie tego, co zawierały wszystkie aktualizacje w tym roku. Także przejdźmy teraz do ciężarówek. Tutaj ta kwestia wygląda ciekawie, jeśli chodzi o E T S A, bo jak wspominałem przy liczbach, zależy jak to liczymy wszystko. Jeśli chodzi o te w pełni dostępne modele, no to wiadomo, że dużo tu się działo w grudniu. No bo najpierw niespodziewanie pojawiło się Iveco S-Way, które zostało zrobione w pół roku, a tuż przed przerwą świąteczną Volvo i S C S zaskoczyło z premierą dwóch nowych modeli, a mianowicie F H sześć i F H pięć. Także trzy w pełni mm, takie prawidłowe, w pełni dostępne ciężarówki się tutaj pojawiły na koniec roku. No ale trzeba tu jeszcze zaznaczyć, że w tym roku pojawił się kompletnie inny typ ciężarówki. Mianowicie elektryczne ciężarówki w końcu tutaj się pojawiły, ale są one też dyskusyjne. Mianowicie mówimy tu o dwóch modelach, Renault Trucks E-Tech T i o Scanii S B E V. One się tutaj pojawiły, faktycznie działają jak elektryki, mają te swoje bateryjki i piszczą. Natomiast, e, niestety na ten moment są dostępne jako jakieś pokazówki, jako demówki, bo są one dostępne tylko w szybkich zleceniach, na krótkie trasy, nie możemy ich zakupić, a nawet jeśli byśmy to odblokowali, to ich zawartość jest mocno podstawowa. Nie mają zbyt dużo rozbudowanych tych elementów tuningowych, innych konfiguracji. Po prostu są takimi demówkami, są tylko takimi pokazówkami, no ale jednak są tak czy siak, więc trzeba je tutaj wymienić. Natomiast myślę, że przy tych ciężarówkach warto jeszcze wspomnieć o tym, że pojawiła się nowsza wersja D A F A nowej generacji, a mianowicie model dwa tysiące dwadzieścia pięć, który dodał nam tam po prostu kilka nowych elementów do obecnego D A F A nowej generacji. No i wcześniej była mowa o tym, że w wersji jeden kropka pięćdziesiąt trzy pojawił się rework Volvo F H cztery, no i tutaj też o tym wspominam. Natomiast jeśli chodzi o ciężarówki w A T S-ie, no to mówimy tutaj o dwóch w pełni nowych i w pełni dostępnych ciężarówkach, a mianowicie Mack Pinnacle i Freightliner Cascadia piątej generacji. Do tego, jak była tutaj też mowa, pojawił się Mack Black Anthem, jak i facelift modelu L T, o czym należy tu wspomnieć. No pod tym ogólnym względem E T S w tym roku wyszedł lepiej w kontekście ciężarówek, jednak tak czy siak A T S trzyma poziom kolejny rok z rzędu, kolejne nowe modele, kolejne nowości przy nich związane, także i tak jest pozytywnie w tej kwestii. Więc jeśli chodzi o ciężarówki, to na ten moment tyle. Co takiego było w płatnych dodatkach? W jednej i w drugiej grze pojawił się płatny pakiet na pewne ładunki do przewiezienia z jednak realną licencją. Mianowicie marka J C B pojawiła się w E T S-ie i w A T S-ie, A ładunki tej marki możemy przewozić, jeśli posiadamy dodatek J C B Equipment Pack, który dodaje nam sporo nowych ładunków, sporo jest tych maszyn do przewiezienia, zostały bardzo ładnie odzorowane, no i fajnie to nawet wygląda. Plus duży pozytyw jest taki, że kolejna marka zawitała do jednej i drugiej produkcji. Natomiast jeśli chodzi o indywidualne tutaj dodatki, to w przypadku E T S-a mieliśmy wysyp trailer packów, a więc sporo marek, sporo naczep się tutaj pojawiło i jest to też pozytywna kwestia. Szczególnie warto tu zauważyć, że w końcu do gry została dodana marka Schmitz Cargobull. Po bardzo długim czasie oczekiwania, gdzie S C S Software samo nawet planowało dodać tą markę jeszcze przed premierą E T S-a, bo już w dwa tysiące jedenastym roku są wskazówki, są nawet screeny z E T S-a, z tej przedpremierowej wersji, gdzie można było zobaczyć tą markę, czy jeszcze nawet markę Krone. No od tamtego czasu nawet można liczyć, w końcu, e, Schmitz się pojawił i możemy jeździć z ładunkami tej firmy, jeśli oczywiście posiadamy dodatek Schmitz Cargo Bull Trailer Pack. Ale nie tylko Schmitz się pojawił. Jak wspomniałem, był tutaj wysyp, no i mamy jeszcze Kugel Trailer Pack, Kässbohrer Trailer Pack. Do dodatku Krone Trailer Pack została dodana też ciekawa naczepa, mianowicie E-Trailer. Ta naczepa ma tam elektrycznie napędzaną oś, która faktycznie działa w grze tak dosyć specyficznie, też tam trochę sobie piszczy, ale niestety też jest tutaj ograniczona jak elektryki. Nie możemy jej zakupić jako własnej, musimy szukać na rynku zleceń. Też pojawia się na krótkie dystanse, więc tutaj też mówimy o pewnej pokazówce, pewnej demówce. Natomiast o naczepach myślę, że to tyle, bo jeszcze warto tu wspomnieć po prostu, że pojawiła się też nowa mapa, a mianowicie Grecja. I jeśli chodzi o A T S-a, tutaj mieliśmy dwie mapy. Pojawiła się Nebraska, pojawił się Arkansas, niestety Missouri nie wyszło, a więc tutaj no pewien minus za to, że nie udało się zrealizować tych trzech stanów w tym roku. Za to pojawiły się malowania, czego nie ogarnięto w E T S-ie, bo w przypadku E T S-a tutaj był jakiś dziwny problem z malowaniem, a było planowane do Grecji. Było, ale gdzieś znikło i słuch zaginął. No trudno, płakać nie będę, ale w przypadku A T S-a można być zadowolonym, jeśli ktoś jest fanem oczywiście malowania z C S-u, mianowicie pakiet Sports Paint Jobs Pack się tutaj pojawił wraz z premierą Nebraski. Natomiast warto jeszcze wspomnieć o tym, że dodatek Steering Creation Pack na początku roku otrzymał zawartość nowych obręczy, jak i również Forest Machinery otrzymał tutaj nowe ładunki. A wracając jeszcze do E T S-a, no to Wielton oprócz wcześniej tam w jednej aktualizacji otrzymania nowych naczep, dostał też poza aktualizacjami nową naczepę Scrap Mastera. Także jeśli chodzi o te dodatki, to tyle. Czas na wydarzenia World of Trucks i tutaj bardzo szybko, bo nie ma o czym tak naprawdę mówić. Kopiuj wklej z zeszłego roku i bez większych fajerwerków. Walentynkowe wydarzenie, które w tym roku nosiło nazwę Howling Hearts. Happy Halloween, a więc dosłowna ta sama powtórka z zeszłego roku. Winterland, który trwa i jakoś nie wyróżnia się w odróżnieniu od pierwszej edycji. Jedynie drobne tam ciekawostki dodano z jakimś prezentem, który trze-, po który trzeba dodatkowo pojechać.
Są opady niby śniegu, ale za to znikła zorza polarna, no a cała reszta jest taka sama. Jeśli chodzi o indywidualne wydarzenia, tutaj też bez rewelacji. Były cruisingi, a więc dla Grecji w przypadku E T S a, Cruising Nebraska, Arkansas w przypadku A T S a. Odkopali jeszcze pomysł na wydarzenie Trade Connection, gdzie tym razem zrobiono to przy wydaniu przebudowy Szwajcarii, ale nie osiągnęło to chyba jakiegoś wielkiego sukcesu. Także Wotra po prostu zostawię, bo kolejny rok bez niczego tak naprawdę. Praktycznie martwa platforma, więc czas na podsumowanie. Co było pozytywne, co było negatywne. Myślę, że jeśli chodzi przede wszystkim o pozytywy, to warto zwrócić uwagę na ciężarówki. Jedna i druga produkcja otrzymała nowe modele, trochę tych nowości do już obecnych modeli, jak chociażby pojawia się ta wersja Mack Black Anthem, Facelift L T, oczywiście Pinnacle, Cascadia piątej generacji to na plus w przypadku A T S a. W przypadku E T S a w końcu nowe modele, te w pełni dostępne. Iveco S-Way, Volvo F H sześć, F H pięć, Rework F H cztery, D A F dwa tysiące dwadzieścia pięć. Jest ten eksperyment z tymi elektrykami, są jakie są, ale są i też fajnie, że coś takiego się tutaj pojawiło. A więc w przypadku ciężarówek, no tutaj myślę, że ogólnie jest pozytywnie. Oczywiście można doczepić się paru innych kwestii, na przykład no, fani Mercedesa nie będą zadowoleni raczej po tym roku, bo pewnie gdzieś tam go wypatrywano, a zamiast niego, no to co? Dla Volvo się pojawiło, Iveco się pojawiło znikąd, na Mercedes nic. Na streamie pokazano tam niby postęp i jak to tam wygląda, ile trzeba czekać, no ale liczono raczej na efekt końcowy, nie? Inna niemiecka marka, mianowicie M A N, no tutaj też czekano w końcu na albo tuning, albo odświeżenie tych manów. Teraz otrzymaliśmy tylko potwierdzenie, że pracują nad reworkiem Euro pięć, ale też bez większych szczegółów. Przy okazji są to jakieś problemy komunikacyjne i jeśli chodzi o konkrety w tej kwestii, więc ogólnie wiemy, że nad czymś tam pracują, ale też brak konkretów, a liczono jednak na coś większego. W kwestii tych elektryków, z jednej strony fajnie, że coś takiego jest, że można przetestować to jako ciekawostkę, z drugiej może to po prostu zwykły skok na kasę, dodając coś takiego na szybko, hej, hypując to niesamowicie, a jest to trochę też chyba wciskane gdzieś tam na siłę, no bo bez tej infrastruktury, bez jakiegoś większego rozbudowania, to po prostu demówki, ciekawostka, którą skorzysta się raz, dwa, no i tyle, więc jak już to na trochę więcej oczekiwano, także tutaj też no jest to, tak jak wspominałem, kwestia dyskusyjna, jak to dodali. W przypadku A T S A tutaj szczególnie w ciężarówkach pojawia się brak jakichkolwiek nowości do modelu T sześćset osiemdziesiąt nowej generacji, który wyszedł na koniec zeszłego roku w okrojonej formie, w takiej mocno podstawowej. Liczono, że dobra, zostanie to uzupełnione w dwa tysiące dwudziestym czwartym i nic się nie pojawiło. Nawet żadna informacja, ani potwierdzenie, ba, nawet na tym ostatnim świątecznym streamie nic nie powiedziano, że on otrzyma jakieś nowości, także nie wiadomo co dalej z tą ciężarówką tak naprawdę i to jest pod tym względem słabe. Natomiast ogólnie, jak wspomniałem, za ciężarówki tutaj w ogólnym rozrachunku jest no duży pozytyw po prostu, bardzo duży plus dla studia.
No i ogólnie fajnie, że mamy te nowe modele, no i wiele tych nowości tutaj zawitało w tym kontekście. Przechodząc do aktualizacji, myślę, że tutaj taką główną, ciekawą nowością dla mnie to będzie szkoła jazdy, bo w końcu fajnie, że ten tryb się pojawił, w końcu to jest jakaś nowość w rozgrywce. Czegoś możemy innego popróbować po prostu w jednej czy w drugiej produkcji. No i wyróżnia się ona dosyć mocno. Ogólnie fajnie, że to się pojawiło, ale też jest wiele innych pozytywów. Była mowa o tych nowościach przy ciężarówkach, to one też są na pewno na plus. Zmiany na mapach też ok, chociaż z drugiej strony jak się patrzy na inne stare tereny, a oni siedzą nadal przy tych Niemczech, no to trochę człowiek tracił już tą cierpliwość. No ale to się skończyło, wiemy, że teraz idą w innych kierunkach. A ogólnie i tak te zmiany i tak są ładne, fajnie się jeździ po tych nowych terenach, więc to też jest po prostu na plus i jest to pozytywne. Jeśli chodzi o inne tutaj kwestie pozytywne, to nawet te zmiany wizualne, te nowości, jakie tu wprowadzono, to też się fajnie wyróżniają, też są całkiem ok, szczególnie antyaliasing, może te dalekie cienie, nawet drobnostka, jak niby ten ogranicznik szybkości klatek, to też jest jakiś pozytyw. Fajnie, że coś takiego jest tutaj wprowadzane, no ale oczywiście też nie zawsze jest tak kolorowo przy tych innych zmianach wizualnych, jak też chociażby te cienie w kabinie, to chyba teraz czasem pojawiły się jakieś błędy, szczególnie światło potrafi wariować, kiedy przejeżdżamy pod wiaduktem, pod bramkami, kiedy wjeżdżamy do jakichś miejsc, to to światło naprawdę dziwnie działa na zewnątrz, w kabinie szczególnie, także tutaj też są jakieś błędy i niedoróbki. Jeśli chodzi o też inne kwestie, które mocno wyróżniają się na pewno po tym roku, to nowy interfejs. Ja ogólnie jestem fanem i ładnie według mnie prezentują się takie nowe wyglądy takich właśnie interfejsów, czy jakichś innych takich kwestii, ale z drugiej strony on jest taki średni, plus zapowiadano tutaj, że on ma być taki łatwiejszy do poruszania się, ma być jakiś bardziej intuicyjny, czy coś w tym stylu. Może to przyzwyczajenie już do starego interfejsu, ale jednak przy starym, no to jakoś szybciej się poruszałem, jakoś szybciej potrafiłem wyszukać pewne elementy, a tutaj muszę chyba więcej razy ponaciskać pewne kwestie, żeby albo wyjść i wrócić do rozgrywki, albo do czegoś przejść. Plus jeszcze szukanie tego to też jest pewną udręką. Stary interfejs był jaki był, mogło się komuś to podobać czy nie, ale jednak gdzieś tam te pewne elementy wyróżniały się, szczególnie ikonami i tutaj większość się zlewa w tym samym kolorze, w mniej więcej tych samych ikonach, więc to też nie zawsze jest takie super, jak się tam twórcom najwidoczniej wydaje. Przy okazji też na pewno na minus fakt, że gracze mogli już zaakceptować ten interfejs, ale dawali swoje uwagi, a większość z nich po prostu olano, no i do dzisiaj ich nie dodano, więc to też jest takie no strasznie dziwne, bo myślałem, że studio to tam chyba słucha swojego best community ever, a tu się okazuje, że co najwyżej słucha, ale szelestu pieniędzy, jak przychodzi w wydanie mapy. Choć w sumie to tak zawsze jest przy firmach, nic nowego.
Jeśli chodzi ogólnie o te wszystkie nowości, jest wiele tutaj pozytywów, wiele fajnych kwestii, które można fajnie wyróżnić, na pewno docenić. Jest kilka rzeczy, które no nie wiadomo czemu one się tu pojawiły, ale są też oczywiście braki, o nich by było pewnie można sporo mówić, także może te ogólne zostawię na końcu, bo jeszcze jest kwestia oczywiście płatnych dodatków, gdzie no to myślę, że chyba najbardziej jak już to sobie oceni samo S C S po już w liczeniu tych wszystkich pieniędzy za zarobione dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jeśli chodzi o graczy, mamy mapę w E T S-ie, mamy te nowe naczepy, co też jest pozytywne, ładunki też J C B, także jeśli ktoś jest przy pieniądzach, chce trochę wydać i tutaj wzbogacić swoją zawartość w grze, no to ma tu jakieś opcje. W przypadku A T S-a mamy te dwie nowe mapy, ale szkoda, że nie ma jednak Missouri, bo przez to ten cały proces do wypełniania tych stanów w A T S-ie przedłuża się, choć z drugiej strony no ja jestem jednak zwolennikiem kompletnie innego podejścia do tego, mianowicie w pakietach, w działania w inny sposób niż to, co robią teraz, ale cóż, no jak sobie chcą, tak to wyszło, tylko dwa stany, może w następnym roku uda się wydać trzy. Kwestia Wotra, przemilczę to, bo to jest po prostu żałosne i tyle w jego kontekście. Natomiast co jeszcze tutaj jest takiego, myślę, na minus, czego według mnie zabrakło, no to brak oczywiście jakichkolwiek większych zmian w kwestii silnika gry, bo gdzieś tam niby po cichu coś próbują, próbowali, czy zaczęli próbować, może jeszcze robią w kwestii DirectXa dwunastki, bo można było od wersji jeden kropka pięćdziesiąt odpalić sobie tą wersję, chyba też nadal można, nie testowałem dawno i nie jest to zbytnio ważne, ponieważ finalnie ta wersja w tym roku nie zawitała, ale to też nie jest aż takie ważne, bo nie tylko chodzi o tego DirectXa. Czekamy przede wszystkim na takie wielkie zmiany, które są potem odczuwalne już w samej rozgrywce, przy działaniu samej gry, a to się no nie pojawiło znowu w tym roku. Znowu są jakieś problemy, znowu to się przedłuża, a konkretów nadal nie znamy. Typowe. Brak też jakichkolwiek informacji w kwestii wersji na konsolę, co trochę jest dziwne, bo wydaje mi się, że S C S Software powinno budować jakiś dla siebie przynajmniej ten hype wokół tego portu, bo to oni przecież potem z niego najwięcej zarobią. A w tym roku jedynie co się dowiedzieliśmy to tyle, że trwają prace, tr-, pracują nad tym seniorzy, specjaliści, ale nic więcej nie wiemy. Nie wiemy, w jaki rok, datę celują, jeśli chodzi o potencjalną premierę. Nie wiemy, w ilu procentach już to zrobili, na jakim etapie tak naprawdę są. Wiemy tylko, że pracują i tyle. Także no trochę słabo, tak jak mówię, bo to raczej im powinno przede wszystkim zależeć na tym, żeby jednak informować i budować jakiś ten hype, bo przecież to oni potem finalnie na tym zarobią sporo, jak wejdą w końcu na tę konsolę. Brak poprawek i usprawnień dalszych do trybu Convoy. E, niby też od wersji jeden kropka pięćdziesiąt można w pliku gry tam zmienić wartość z ośmiu na sto dwadzieścia osiem i wtedy grać z takim limitem graczy na sesji.
Ale to nadal jest bawienie się tam pewnymi kwestiami w grze, właściwie modyfikowanie jej, a nie dodanie czegoś oficjalnego. Już nawet nie liczono na taką wielką liczbę, ale po prostu zwiększenie jej oficjalnie. A tutaj nic w tej kwestii nie zrobiono, co jest trochę dziwne, bo na ten moment to jest chyba jeden z bardziej popularnych trybów, jeśli chodzi o tą grę. Dużo ludzi pewnie gra w ten konwój już jako pewien standard. A tutaj, żeby móc spróbować z większą liczbą graczy, to trzeba nadal to modyfikować. Słabo. O Wotrze to też mógłbym co nieco powiedzieć, ale chyba nawet nie warto. No i ogólnie jeśli chodzi o rozgrywkę, to większość została taka, jaka była. Dostaliśmy pewne nowości, ale nadal brak większych zmian tak naprawdę, jeśli chodzi o naszą ogólną rozgrywkę na zwykłym profilu, no bo jest ta szkoła jazdy i okej, to jest jakiś inny tryb, trochę rozbudowuje tą rozgrywkę, ale poza naszym głównym profilem. Na głównym profilu nadal jedziemy z punktu A do punktu B bez w sumie niczego takiego większego, bez większych nowości, bez żadnych jakichkolwiek zmian. Kwestia firm pozostaje nadal jaka była, kwestia zarządzania naszych pracowników i tak dalej, też bez większych zmian, jest praktycznie tak jak było. Możemy pojechać teraz niby na Grecję, możemy kupić sobie naczepy Schmitz, jeśli ogarnęliśmy ten dodatek, no ale co z tego, jak potem robimy właściwie to samo cały czas, także tutaj też bez fajerwerków. Ale jeśli chodzi o takie pełne podsumowanie i pełną ocenę, to myślę, że jednak ten rok był dobry. Po prostu dobry i taką ocenę bym wystawił w skali szkolnej S C S Software za ten rok. Dobry, więc tak czwórka myślę, że jest tu adekwatna, bo zaskoczyli ciężarówkami, zapowiadam też dużo, jeśli chodzi o te pojazdy. W kwestii innej zawartości, no też sporo zrobili, są tu oczywiście braki, ale myślę, że ta czwórka jednak jest taka adekwatna. Jakbym oceniał w skali od jeden do dziesięciu, to dałbym im chyba siódemkę, bo wydaje mi się, że jest jednak lepiej niż w zeszłym roku, trochę lepiej się postarali, trochę sobie też tą sytuację, a nawet bardzo mocno uratowali tym grudniem nawet, choć to konkretnie przy E T S-ie, no ale nie będę się oszukiwał i no tutaj brakowało E T S-owi szczególnie, bo A T S pod względem tam na przykład braku tego Missouri, czy może pewnych drobnostek, to i tak wyglądał dobrze, w E T S-ie były te braki, nadrobili je. No i ogólnie za ten rok myślę, że ta czwórka jest tutaj odpowiednia, czy ta siódemka na dziesięć jest ok. W sumie tak patrząc, to chyba w zeszłym roku oceniam ich chyba na trzy, czy jakoś tak. No, to był dwudziesty trzeci rok. Dzisiaj mamy jeszcze dwudziesty czwarty, przynajmniej jak to nagrywam, i dostałem czwórkę. No to liczymy na to, że dwudziesty piąty to będzie finalna ocena pięć, może sobie zasłużą, bo jest kilka rzeczy, które no, jeśli trafią w następnym roku finalnie do jednej czy drugiej gry, to naprawdę będzie to jeszcze lepszy rok i no tego można im na pewno życzyć, żeby było coraz lepiej, ale w sumie tylko im, bo i nam, no bo jak będą zasługiwali za rok na właśnie ocenę pięć, to i po prostu my na tym bardzo skorzystamy, no bo to będzie oznaczać, że sporo my w takim razie otrzymaliśmy, jeśli chodzi o nową zawartość. Natomiast jeśli chodzi o ten cały materiał, to myślę, że to tyle, także jeszcze raz Mówię, to był dobry rok, czwórka dla S C S-u. Oczywiście mogłoby być jeszcze lepiej, bo są pewne kwestie do nadrobienia. Liczymy oczywiście na to, co tam jeszcze szykują, a po tym ostatnim specjalnym streamie, no to sporo zapowiedzieli, sporo pokazali i liczymy, że większość, jak nie wszystko, pojawi się jednak w następnym roku. Byłoby na pewno super. Natomiast zanim zaczniemy na dobre ten kolejny rok, to jeszcze wy możecie ocenić sami S C S w komentarzach. Dajcie znać, na ile wy oceniacie studio, co wam się najbardziej podobało w tym roku, co najmniej, czego wam najbardziej zabrakło. No i po prostu dajcie znać, jak oceniacie S C S i to tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceny do filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera, Discorda, na mój drugi kanał. Dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.